Muzeum w Jarosławiu Kamienica Orsettich to w dużej mierze muzeum wnętrz mieszczańskich. Nie chodzi nam tu jednak po prostu o pokazywanie różnych stylów w urządzaniu wnętrz. Każdy z pokoików, z saloników w muzeum jest również symbolem, przez który opowiadana jest historia miasta i regionu. Teraz znajdujemy się w jadalni z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. W otoczeniu mebli, które trafiły do muzeum z jednego z jarosławskich mieszkań, wspominamy Powstanie Styczniowe. Przychodząc do muzeum, zobaczą tu Państwo broń z epoki, biżuterię z okresu żałoby narodowej, która bezpośrednio poprzedzała powstanie, portrety i fotografie powstańców i ludzi, którzy na różny sposób wzięli udział w Powstaniu Styczniowym. A jak wyglądało Powstanie Styczniowe z perspektywy Jarosławia? Opowiemy Państwu o tym, jak zwykle, podczas spaceru po mieście.
Powstanie styczniowe, które wybuchło w nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, było największym polskim zrywem niepodległościowym. Walki powstańcze, y, miały miejsce na terenie Królestwa Polskiego oraz Litwy, czyli tych części Rzeczypospolitej, które w wyniku rozbiorów trafiły do zaboru rosyjskiego. W czasie powstania Jarosław był więc w innym państwie, y, na terenie, y, Cesarstwa Austriackiego, w zaborze austriackim. Y, Jarosław był miastem przygranicznym. Granica rosyjsko-austriacka znajdowała się zaledwie jakieś czterdzieści kilometrów na północ od miasta. Ona w tym odcinku przebiegała bardzo podobnie, tak jak współczesna granica między województwem podkarpackim, y, a lubelskim. Znaczenie Jarosławia dla powstańców, y, zwiększała linia kolejowa. Dzięki otwartej, y, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku kolei na trasie Kraków-Lwów, y, ochotnicy, którzy chcieli dołączyć do powstania, y, z całej Galicji, y, przyjeżdżali do Jarosławia, y, żeby tutaj na północ od miasta nielegalnie przekroczyć granicę z Rosją. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, y, na stacji kolejowej Jarosław, y, nie było dworca kolejowego, nie było w zasadzie prawie żadnego z tych współczesnych budynków, y, oprócz, y, tego budynku za mną, który być może służył jako prowizoryczna stacja Jarosław.
Ochotników chętnych do dołączenia do powstania nie brakowało także w samym Jarosławiu oraz w miejscowościach w jego najbliższej okolicy. Wszyscy zbierali się w tym budynku, w hotelu warszawskim, w którym od lat odbywały się tajne narady lokalnych konspiratorów. Przedstawicielem rządu narodowego na Jarosław był mieszczanin Leon Dobrzański, do którego jeszcze wrócimy w tym odcinku. W tajnych naradach w hotelu warszawskim brali udział też bardzo zasłużeni mieszczanie, bogaci kupcy Józef i Antoni Juśkiewiczowie, właściciele kamienicy pod obecnym adresem Rynek dwa.
To właśnie ta kamienica za mną. W Jarosławskim Muzeum posiadamy portrety obu braci Juśkiewiczów. Obaj pełnili wysokie funkcje w jarosławskich władzach miejskich. Ponadto w czasie powstania starszy z braci, Antoni, pełnił zaszczytną funkcję posła na Sejm Krajowy Galicji, który miał swoją siedzibę we Lwowie. Posiadamy również w muzeum klepsydrę Antoniego. Posłuchajcie tylko Państwo jej fragmentu, jak pięknie niegdyś pisano. Po przeżyciu lat sześćdziesięciu siedmiu, poświęconych poczciwej pracy i staraniu o dobro miasta rodzinnego, zgasł po krótkiej chorobie. Wszystkich łaskawych znajomych, oceniających prawy żywot i niezaprzeczalne zasługi świętej pamięci zgasłego, na ten smutny obrzęd się zaprasza. Obaj bracia, Józef i Antoni, w czasie powstania już ponad sześćdziesięcioletni, przez lasy w okolicach Sieniawy, gdzie mieściła się granica austriacko-rosyjska, przemycali broń, żywność czy odzież dla walczących powstańców, niekiedy dostarczali ją na samo pole walki. Warto nadmienić, że nie tylko oni zajmowali się tym w mieście, ale również wielu innych mieszkańców Jarosławia. Przemycali broń, żywność i mundury. Warto szczególnie zwrócić uwagę na te mundury. Dlaczego jarosławianie trudnili się akurat tym? Dlatego, że w znajdującym się za mną opactwie mieściła się wówczas komisja mundurowa, największy zakład produkcyjny w Jarosławiu. Kazimierz Gottfried pisze, że w czasie powstania tkaniny z komisji mundurowej niemalże jawnie kradziono. Tyle, że jarosławianie szyli z nich nie mundury dla armijców austriackich walczących za Kaisera, ale dla powstańców, którzy walczyli o wolność Rzeczypospolitej. Warto też dodać, że na pobliskim małym rynku Michał Bachurski produkował proch strzelniczy dostarczany dla walczących powstańców.
Pomoc dla powstańców styczniowych, tak samo jak oczywiście bezpośredni udział w powstaniu, były na terenie Cesarstwa Austriackiego zakazane. Władze zaborcze ścigały wszystkich, którzy dopuścili się jakichkolwiek działań skierowanych przeciwko Rosji, czyli bratniemu zaborcy. Te czynności należały do obowiązków urzędującego w jarosławskim ratuszu burmistrza, którym w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim był Gustaw Adolf Weiss. W zbiorach Muzeum w Jarosławiu Kamienica Orsettich zachowało się łącznie czternaście listów gończych, zawierających łącznie aż czterysta sześć nazwisk Polaków i obcokrajowców podejrzanych o udział w powstaniu. Osobną kategorię dokumentów stanowią akta nadzoru policyjnego nad podejrzanymi osobami.
Tym, których złapano, groził sąd. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku sąd mieścił się pod adresem Rynek pięć w kamienicy Atawantich naprzeciwko ratusza. Według wspomnień Franciszka Bachurskiego pewnego dnia przetransportowano do sądu dwóch powstańców. Były godziny popołudniowe i sąd już nie urzędował. Wówczas wspominany już dziś w filmie Leon Dobrzański pojawił się w tym miejscu, podając się za sędziego. Widać, Dobrzański musiał być człowiekiem obdarzonym wielką charyzmą, ponieważ policjanci konwojujący powstańców uwierzyli mu. Dobrzański jako sędzia uniewinnił powstańców, wypuścił ich na wolność, natomiast policjantom wymierzono karę chłosty.
Prześladowania powstańców oraz osób, które powstańcom pomagały, na terenie Cesarstwa Austriackiego trwały do listopada tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku, kiedy to w kraju ogłoszono amnestię, w wyniku której wszyscy, którzy, którzy za swoją działalność trafili do więzienia, zostali wypuszczeni, a ci, którzy po powrocie z zaboru rosyjskiego musieli się ukrywać, mogli jawnie wrócić do swoich domów. Po amnestii w Jarosławiu osiedliło się wielu powstańców styczniowych, także tych, którzy wywodzili się na przykład z zaboru rosyjskiego. Najbardziej znanym z nich był Leon Czechowski, weteran trzech powstań. W tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku brał udział w powstaniu listopadowym. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku Czechowski brał udział w wydarzeniach Wiosny Ludów na Węgrzech, zaś w powstaniu styczniowym dowodził tak zwanym Złotym Oddziałem złożonym z ochotników z Galicji. Ostatnie lata swojego życia Czechowski spędził w jarosławskim klasztorze ojców dominikanów. Zmarł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku.
Grób Leona Czechowskiego z rzeźbą dłuta Józefa Kuleszy ufundowany został przez społeczność Jarosławia. W czasach niewoli był on miejscem patriotycznych manifestacji. Na obu jarosławskich nekropoliach pochowano kilkadziesiąt osób, które na różne sposoby wzięły udział w powstaniu. Wielu z powstańców doczekało roku tysiąc dziewięćset osiemnastego i odzyskania przez Polskę niepodległości. Pamięć o powstańcach pielęgnowana jest na różne sposoby. W polskiej tradycji przechowała się figura starego Wiarusa, powstańca, który wędruje po wsiach, zbiera pieniądze, niekiedy żebrze, a czasami śpiewa pieśni śpiewane niegdyś przez powstańców. Wiele z tych pieśni zapamiętanych zostało do dzisiaj.
Cóż nam marzyć o kochaniu, o Bogdance, o róż rwaniu, dla nas nie ma róż, dla nas nie ma róż. My jak ptacy na wędrówce, dziś tu, jutro na placówce, może staniem już, może staniem już. Co śni serce, niech raz prześni, w twarde życie, twarde pieśni, niech wiodą jak w tan, niech wiodą jak w tan. A miast ręce rękojeści, szczery uścisk, gdy obwieści z niebios chwilę Pan, z niebios chwilę Pan. Szczęście dola później może, ach, lecz tylko Ty wiesz, Boże, co tam zdybie nas.
Co tam zdybie nas? Ty wiesz, komu uśmiech miły, komu kwiaty na mogiły niesie przyszły czas, niesie przyszły czas.
Wspomnieliśmy, że Leon Czechowski walczył w węgierskiej Wiośnie Ludów. Węgrzy uznają go za swojego bohatera narodowego i w roku dwa tysiące pierwszym ustawili w Jarosławiu kopijnik, czyli drewnianą rzeźbę, która ma takiego bohatera upamiętniać. Kopijnik postawiono na tym wzniesieniu przy ulicy Opolskiej, zaraz obok synagogi, w której mieści się szkoła plastyczna. Da się w ciekawy sposób połączyć oba te miejsca. Patronem jarosławskiego plastyka jest Stanisław Wyspiański, twórca nowoczesnego teatru polskiego. Wyspiański jest autorem między innymi dramatu Noc listopadowa. W dramacie tym występuje Leon Czechowski, który prowadzi Polaków w ramach powstania listopadowego przeciwko Moskalom. Wypowiada on tam między innymi taką kwestię. Naprzód marsz wiara, skończone królestwo cara.